Mimo że na studiach uczestniczyłem w zajęciach z wprowadzenia do filozofii, a później sam prowadziłem takie zajęcia, wciąż zastanawiam się, czy do filozofii można wprowadzić. I nie mam na to pytanie jednoznacznej odpowiedzi i nie znajdą także Państwo żadnej jednoznacznej odpowiedzi w literaturze. Wprowadzeń do filozofii jest wiele i szalenie się one od siebie różnią. Sam rekomendowałbym książkę Craiga ze względu po pierwsze na to, że jest wprowadzeniem krótkim, czyli może zaciekawić, potrafi zachęcić nas do samodzielnych poszukiwań, ale z całą pewnością sądzę, że nas nie znuży jako osoby czytające, ale z drugiej strony przypomina też ona trochę mapę Huncwotów. Różne postaci, różne myśli, różne terminy zjawiają się w tej książce, pokazują, jakie korytarze filozofii możemy przemierzać i kogo na nich spotkać, ale wcale nie jest powiedziane, że pojęcia, postaci i idee nie znikną, a na ich miejsce nie pojawią się nowe. Myślę, że ta książka jest i wyrazem ciekawości autora, który ją pisał, i może stanowić bardzo dobrą zachętę do tego, żeby samemu zaciekawić się ideami, koncepcjami i żywotami filozofek i filozofów. Także w tym sensie z całą pewnością stanowi ona wprowadzenie do filozofii.